Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię w Instant Pot zupę Minestrone. Jest to włoska zupa, bardzo dobra, bardzo zdrowa, bardzo łatwo i szybko robi się ją w Instant Pot. Koniecznie musicie wypróbować, bardzo polecam. Jest mnóstwo przepisów na tą zupę. Zdaję sobie sprawę, że każdy wkłada coś innego, także ja pokażę Wam po prostu moją wersję. Zupa jest bez mięsa, także idealna dla wegan i wegetarian. Skoro zupa włoska, to nie obyłoby się bez sera. Ja taką zupę posypuję na koniec przed spożyciem serem parmezan i naprawdę smakuje wyśmienicie. Piękna, kolorowa, pięknie się prezentuje. Koniecznie musicie wypróbować. Wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem na YouTube. Zostańcie ze mną i zapraszam do obejrzenia filmiku. I jak zawsze zaczynam od moich produktów. Tutaj mam uszykowany kawałek białej, świeżej kapusty, zależy kto jak mówi, także zaraz te wszystkie warzywa będę kroiła. Cukinia, seler naciowy, marchew, zielona fasola, cebula, czosnek przeciśnięty przez praskę, oregano, bazylia, sól, pieprz i liście laurowe. Pomidory pokrojone w kostkę z puszki, dwa rodzaje fasoli z puszki, makaron, rosół warzywny i oliwa z oliwek. Świeża natka pietruszki i pasta pomidorowa. Warzywa umyłam, obrałam i pokroiłam w drobną kostkę i żebyście dokładnie wiedzieli, jedna szklanka zielonej fasolki, selera, marchwi, dwie szklanki młodej, świeżej kapusty i całą cebulę skroiłam w kostkę. Także tutaj już mam wszystko uszykowane. Ja będę do tej zupy dawała dwa rodzaje fasoli, fasolę nerkową, czerwoną i białą, żeby po prostu kolor zupy był ładny. Także tu już wszystko mam uszykowane, puszki pootwierane, przyprawy po jednej łyżeczce oregano, bazylii, soli i tylko pół łyżeczki pieprzu. Ja dzisiaj będę korzystała z mojego Instant Pot Pro. Jest to mój nowy zakup. Ustawiam garnek na opcji podsmażania i w tym modelu jest tak, że wszystko co mruga trzeba zatwierdzić tym srebrnym guzikiem, więc naciskam, bo chcę na najwyższym podsmażaniu trzydzieści minut, tak, chcę trzydzieści minut, zatwierdzam i naciskam start. Ten Instant Pot ma guzik start, także za każdym razem trzeba pamiętać, żeby go nacisnąć. Na rozgrzany garnek wlewam około dwie łyżki oliwy z oliwek. I tutaj chciałam skomentować ten nowy garnek, ten nowy model. Zwróćcie uwagę, to dno jest w garnku płaskie, także bardzo duży plus do podsmażania mięsa. Ta oliwa mi nie spływa na boki, jak w innych modelach, jak ten garnek jest wypukły. Teraz wrzuciłam jedną cebulę pokrojoną w kostkę, od razu dorzucam jedną szklankę marchwi i selera również pokrojonego w kostkę. Będę teraz tutaj wszystko podsmażała około trzy cztery minuty, żeby warzywa się spociły i podsmażyły. Następny duży plus tego garnka, wbudowane uchwyty z boku, z obu stron. One powodują, że ten garnek przy mieszaniu warzyw mi się tutaj nie przesuwa, nie kręci dookoła, także już nie muszę tutaj w czasie mieszania trzymać tego garnka jak w innych modelach. Teraz od razu podsypię jeszcze troszeczkę soli, żeby te warzywa się szybciej tutaj spociły i zmiękły. Ponownie zamieszam. Jeszcze co powinnam powiedzieć o tych uchwytach, one są silikonowe, także one podczas gotowania nie nagrzewają się, zawsze są zimne. Także moim zdaniem bardzo duży plus nowego modelu. Teraz pozwolę, żeby te warzywa się tutaj podsmażały. Tak jak mówiłam, około cztery minuty. Oczywiście od czasu do czasu trzeba mieszać. One tutaj nie mają prawa się przypalić, pomimo to, że one są na wysokim poziomie podsmażania. Teraz dodam po czterech minutach przyprawy, jedna łyżeczka soli, oregano, bazylii i pół łyżeczki pieprzu. I tak jak ja zawsze mówię, ja wolę dodać przyprawy po otwarciu, także tutaj delikatnie z tymi przyprawami przed zamknięciem. Teraz dodam jedną taką małą, czubatą łyżeczkę czosnku przeciśniętego przez praskę. Pamiętajcie, że czosnku nie można za długo podsmażać, bo będzie gorzki, także dodaję go na sam koniec, jak już wiem, że warzywa są podsmażone. Wszystko ponownie wymieszam, żeby przyprawy połączyły się z warzywami i pozwolę teraz, tutaj już czosnek dałam, żeby jeszcze minutkę, półtorej się wszystko podsmażało. Ponownie zamieszam i można dodawać resztę produktów. Dwie puszki pomidorów. Pierwszą puszkę dodam pomidory fire roasted, czyli takie fajnie podpiekane. One nadadzą bardzo dobry smak zupie, ale jeżeli nie macie takich, to oczywiście nic nie szkodzi. Druga puszka, zwykłe pomidory. Wlewam wszystko z puszki razem z tą wodą. Teraz wszystko dobrze zamieszam. Każda puszka około czterysta dziesięć gram. Również możecie dodać jedną puszkę, większą puszkę zwykłych pomidorów, około osiemset dwadzieścia gram. I dorzucam resztę warzyw, czyli jedną cukinię, zieloną fasolkę, jedną szklankę, którą pokroiłam na mniejsze kawałki, dwie szklanki białej, młodej kapusty, jedną szklankę makaronu. Jest to taki drobny makaron, zaraz Wam pokażę, jaki używałam. Po jednej puszce białej i czerwonej fasoli. I teraz wleję rosół warzywny. Ja tutaj mam uszykowane dwa takie kartoniki. Jeden kartonik to są cztery szklanki. Także na taką ilość warzyw, jaką tutaj dałam, osiem szklanek rosołu zdecydowanie potrzeba.
Pojemność tego garnka pięć przecinek siedem litra, jest to sześć quart Instant Pot, także proporcje warzyw i właśnie tego rosołu są idealne, żeby garnek był pełen. Tutaj dobrze zamieszam. Wydaje mi się, że gęstość zupy będzie idealna. I tak jak widzicie, tutaj mam linię max, ale ja zawsze troszeczkę więcej dodaję, także teraz wlałam około siedem i pół szklanki i tutaj tę resztę pół szklanki zostawię na dolewkę po otwarciu. Dużo tego wszystkiego tutaj jest, ale tak jak wiemy, kapusta zmniejszy pojemność po ugotowaniu. Na koniec jeszcze dodam trzy liście laurowe, zanurzę je w zupie i to wszystko. Jak zawsze upewniam się, że uszczelka pod pokrywą jest dobrze założona. Zakładam pokrywę, przekręcam i następny plus nowego modelu Instant Pot Pro. Tutaj jak widzicie nie mam już tego dzióbka co zawsze, tylko jest taki przełącznik, żeby zrobić na sealing, żeby zebrało się ciśnienie. Jeżeli ustawicie na sealing, ono będzie zawsze ustawione i o tym nie trzeba nigdy pamiętać. Zupa była na opcji podsmażania, więc wyłączyłam i przełączam na opcję Pressure Cook. I tak samo tutaj trzeba teraz wszystko zatwierdzić, czyli mam opcję Pressure Cook, zatwierdzam i teraz będzie mi mrugało, czy chcę na wysokim ciśnieniu. Mogę zmniejszyć na niskie, na wysokie, ale chcę gotować na wysokim, także znowu zatwierdzam. I teraz mrugają mi cyferki, schodzę do numerku trzy, bo będę gotowała zupę tylko na trzy minuty. Ustawiam na trzy minuty, ponownie zatwierdzam srebrnym kółeczkiem, którego muszę nacisnąć. I teraz trzeba nacisnąć guzik Start, żeby rozpocząć proces gotowania. Jak w każdym innym garnku, ciśnienie teraz będzie się zbierało i później garnek będzie odliczał do dołu. W międzyczasie pokażę Wam makaron, który ja używam do tej zupy. Jest to naprawdę bardzo drobniutki, malutki makaron, dlatego gotuję tylko trzy minuty. Do tej zupy nie proponuję dużych makaronów. Chcecie, żeby on był właśnie taki malutki, drobniutki. Ja korzystam z takich króciutkich, malutkich rureczek. One są puste w środku, dlatego proces gotowania jest bardzo krótki. Ale jeżeli nie macie takiego, to również polecam te takie malutkie muszelki. Są to mini muszeleczki, one bardzo też by pasowały właśnie do tej zupy. Także to już zależy od Was, który makaron wykorzystacie. W międzyczasie również pokroiłam sobie świeżą natkę pietruszki. I nowa rzecz w nowym modelu Instant Pot Pro. Jak widzicie, tutaj są takie paseczki, które mrugają. One informują mnie, na jakim etapie jest proces zbierania ciśnienia.
Jak one się zapełnią, przestaną mrugać, przeskakuję proces na proces gotowania i teraz garnek będzie odliczał do dołu. I również to samo, jak one przestaną mrugać, zapełnią się wszystkie, to znaczy, że proces gotowania jest skończony, tak jak właśnie teraz. I od razu przeskakuję na opcję Keep Warm, czyli opcja trzymania ciepła. Ze względu na to, że ja gotuję tą zupę razem z makaronem, także od razu trzeba wypuścić ciśnienie. W tym modelu wystarczy, że przesunę tutaj ten guziczek na venting i wypuszczam ciśnienie. Ten nowy model Instant Pot Pro przychodzi z takim koszyczkiem z dziurkami, który można założyć tutaj na ten zaworek, przez którego wylatuje ciśnienie. I zwróćcie uwagę, to ciśnienie jest naprawdę bardzo delikatne. Uważam, że super taki pomysł z tym koszyczkiem. Także moim zdaniem jest to następny plus nowego modelu. Jak para odparuje, bezpiecznie można otworzyć przykrywę. Ale już pachnie naprawdę nieziemsko, szkoda, że nie czujecie tego zapachu, jaki jest teraz u mnie w kuchni. Spójrzcie, wszystko się pięknie ugotowało, gotowałam tylko trzy minuty, także warzywa nie będą absolutnie rozgotowane. Makaron również się nie rozgotował, zaraz Wam tutaj pokażę. I tak jak mówiłam, ja robiłam tylko trzy minuty ze względu na makaron. Nie polecam dużego makaronu, bo nie będzie się przyjemnie tą zupę jadło. Do tej zupy to koniecznie tylko taki drobniutki. Zobaczcie, makaron ugotowany. Ja do tej zupy dawałam rosół warzywny, także zupa jest idealna dla wegan i wegetarian. Jeżeli Wam na tym nie zależy, to jak najbardziej możecie skorzystać z rosołu drobiowego, jak również ze zwykłej wody, tylko po prostu musicie bardziej przyprawić. Wyciągam wszystkie liście laurowe. Również do tej zupy możecie dać ziele angielskie, to dałabym trzy kuleczki. Zupę trzeba posmakować. Jeżeli uważacie, że coś trzeba dodać, to możecie ją bardziej przyprawić. Ja teraz dodam dwie małe łyżeczki czubate przecieru pomidorowego. Ja tutaj jeszcze troszeczkę dosypałam odrobinę czarnego pieprzu do smaku. Wrzucę świeżą, pokrojoną natkę. Oczywiście pamiętajcie, że garnek już jest wyłączony, tutaj nic nie trzeba podsmażać. Ja tej zupy nie będę zagęszczała, nie będę jej zabielała. Ta zupa już jest gotowa i tak jak mówiłam, tu mam około pół szklanki mi zostało w tym kartoniku, więc dolewam. I słuchajcie, zupa jest gotowa do jedzenia. Mam nadzieję, że wypróbujecie. Zdrowa zupa. Zresztą sami widzicie, same dobre rzeczy tutaj do niej wkładałam. Zupa nabrała troszeczkę koloru po dodaniu dwóch łyżeczek przecieru pomidorowego, także proponuję tego nie przeskakiwać. Spójrzcie, piękna, kolorowa, zdrowa zupa. Po prostu tylko siedzieć i się zajadać. Ja sobie zaraz naleję, bo już po prostu głodna jestem. Naprawdę bardzo polecam tą zupę. Pięknie się prezentuje na talerzu.
Przepisów na tą zupę jest mnóstwo, także jeżeli dodajecie jakieś inne produkty albo czegoś nie dodajecie, co ja dodałam, także róbcie po swojemu. Ja dzisiaj się dzielę z Wami moją wersją zupy minestrone. Mieszkam w Stanach i zwróciłam uwagę, że dużo Amerykanów pomija młodą kapustę, a znowu w Polsce dużo Polaków do tej zupy nie daje fasoli. Także stwierdziłam, że zrobię moją wersję i powiem Wam, że naprawdę smakuje wyśmienicie. Włosi taką zupę posypują serem świeżo startym. Ja dzisiaj korzystam z sera parmezan i powiem Wam, że naprawdę smakuje nieziemsko. Nie pomijajcie tego sera na koniec, no chyba że nie lubicie albo nie możecie. Mam nadzieję, że się skusicie i zupę wypróbujecie, zrobicie z mojego przepisu. Dajcie mi komentarz na YouTube pod filmikiem, bo będę bardzo ciekawa, jak Wam smakowała. Także czekam na komentarze. Jeżeli jeszcze nie jesteście posiadaczami Instant Pot i się zastanawiacie nad zakupem, ja bardzo polecam, bardzo polecam ten nowy model Instant Pot Pro. W ogóle Instant Pot ułatwia życie, przyspiesza gotowanie. Ten nowy model, zwróćcie uwagę, tego nie było wcześniej. Ten garnek ja teraz mogę postawić na kuchence, czy to jest kuchenka elektryczna, czy gazowa. Ta zupa może być podgrzana, nie trzeba wkładać tego garnka z powrotem do Instant Pot. I po prostu moim zdaniem jest to następny duży plus. Daję sobie dziesięć punktów za tą zupę. Zupa jest nie tylko przepyszna, ale i zdrowa. Bardzo polecam, koniecznie musicie wypróbować. No i jak zawsze, subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.